Witam, witam. Dzisiaj mamy jedną z ostatnich nowości M T S-a, czyli gwint do E trzydzieści dziewięć w wersji z nivo, czyli poduszki na tyle. Tutaj mamy instrukcję montażową, więc w to się nie będziemy zagłębiać. Przednie amortyzatory będą takie same jak do E trzydzieści dziewięć w sedanie, czyli typowe kolumny MacPhersona. Tak to wygląda, oczywiście z nakrętką Hexacoil, tą rozprężną, ze sprężynami Eibacha w zestawie. Oczy-, oczywiście osłony odboje również w komplecie przy gwintach M T S-a. Także przednia kolumna, lewa, prawa, nie ma znaczenia, są dwie takie same. Jest druga. A to za chwilę właśnie do tego dojdziemy. Tutaj na razie druga kolumna. Ok, i tutaj właśnie na tył mamy regulowane łączniki do obniżenia pneumatycznego zawieszenia, czyli łącznik, który jest regulowany, można dzięki niemu ustawić, jak to zawieszenie pneumatyczne z tyłu, na jakiej wysokości ma nam się ustawić. Także łączniki takie na tył. Tutaj już na szybko jeszcze klucz do regulacji, natomiast jeszcze będą amortyzatory tylne do zestawu. Także amorki tył również. Oczywiście nie ma sprężyn z tyłu, ale amortyzator jak zawsze musi być. Także amorki tył w zestawie. Jest jeszcze wersja z... Sprawdźmy dla pewności, czy coś tu nie ma, to wypełniacz, nie powinno nic być. Jest też jeszcze druga wersja, jak ktoś chce przekonwertować sobie nivo na sprężyny, ale to już w innym odcinku. Zapraszamy, cześć.